Witam w kolejnej części Zagrajmy w Zagadki Nowego Jorku Latarnia Dusz. A skończyliśmy na tym, że nie wiedziałem, co mam teraz zrobić. W szklarni. W szklarni jest coś do zrobienia. Ja tu mam doniczkę. A kilofem, gdybyśmy to rozbili? Też nie.
Reinforced glass. I can't break it, even with a sledgehammer.
Doniczka. Tutaj
I think the generator is somehow connected to the grand piano. Look! There are bits of the blue mineral all over it.
są na nim kawałki niebieskiego minerału. A tutaj? No tego nie mogę użyć. Co tu jeszcze jest do zrobienia?
Watch out, Laura! See those golden lights in the air? Watch out, Laura! See those golden...
No nie mogę tego tutaj użyć. Co tu jeszcze jest? Też nie. Tutaj? Maszyna na żetony. Tu jest klamka, ta klamka by się przydała. No teraz to już sam nie wiem, co trzeba zrobić. Centralny loch? Tu też. Nic tam nie widzę. Doniczki nie mogę tam dać. Gumowa rękawiczka? Po co mi tu jest gumowa rękawiczka? Za ciemno, nic nie widzę.
Looks like all those men are zombies now. It's dangerous, but we have to gather more intel on this place. It's much more than a simple murder of a poor widow now.
Mogę rzucić w nich czymś?
Looks like all those men are zombies now. It's dangerous, but we have to gather more intel on this place. It's much more than a simple murder of a poor widow now.
Nie mam pojęcia. Łańcuch jest zerwany, muszę go z powrotem połączyć. No ale jak? Jak? Czym?
Tu też nic nie włożę. Doniczkę, no głupie, głupi pomysł. Kilofem to potraktować? Też nie. Jest tutaj coś, co jeszcze można by było zrobić. Tutaj też nie wiadomo, co zrobić.
Looks like all those men are zombies now. It's dangerous, but we...
Tutaj raczej nie ma nic do zrobienia. No nie ma nic do zrobienia.
Watch out, Laura! See those golden lights in the air?
Proszek.
They're...
Właśnie, proszek. Jakież to było proste.
Those rays could trigger an alarm, or worse. We'd have to destroy the tiles to disable the source.
No. Żółty kryształ. 3 z 4. Wygląda na to, że brakuje tu części. Żółty kryształ. No to teraz mamy tu zrobione wszystko. A tu możemy włożyć kryształ? Nie.
My guess is it's a press. Laura!
Kurczę, czemu na to od razu nie wpadłem? Przecież tu można włożyć ten niebieski kryształ i go pokruszyć. Doniczka. Ej, nie mogę? Potrzebuję naczynia. No to mam. Proszę. Niebieski proszek. Wracamy tutaj. Coś narobiła. I akurat do niego spadło. Wszystko. Oj, kobieto, kobieto.
I'm fine, Laura. Worry you not. I can pull down the blockage myself. They could find us at any moment. Don't waste time. Everything's just how the speleologist described it in his diary. Now, you just have to find a way to open the door in the central dungeon and find the beast behind it.
Metalowe drzwi. Tylko tyle mam zrobić? Chłopie. To będzie moment. Kamienny kwiat. Mamy tak. Odłomek wzmocnionego szkła. Kamienny kwiat. A kamienny kwiat tutaj mogę włożyć. Kamienny element, który będziemy mogli włożyć w to oto miejsce. I cóż to za piramida? Piramida tutaj włożymy. Zegarek kieszonkowy, metalowe drzwi. Ten trujący gaz może mnie zabić. Muszę szybko znaleźć maskę. Dobra, szybko, otwieraj to. Okej. Klamka do drzwi. Jest? Udało się wyłączyć ten gaz.
Human, your time has not yet come. I am the Reaper. I guide people to the other side. I can sense multitudes of relentless souls. They are suffering, but I am powerless now. Find my lantern. That lunatic used it to capture me. Hurry, Laura James. Soon there will be many more dead, and I will not be able to take them to the other side.
Ciekawa sytuacja. Nie brakuje jednej korbki. Co tu jeszcze jest? Tutaj dziwna dziura od klucza. Muszę znaleźć klucz, który do niej pasuje. Dobrze. Postaram się go znaleźć. Tu są jakieś drzwi, do których nie mogę wejść. Tu jest medalion.
Tutaj już byłem. A tutaj? Potrzebuję specjalnego klucza. Dobra. O. Droga na powierzchnię. Myślę, że wentylatory ruszyły, jak tylko zatrzymałam gaz. Muszę wyłączyć wentylatory, żeby się stąd wydostać. Dobrze. Za chwilę się tym zajmiemy. Nie mógł na mnie poczekać? Co za gość. Mamy klamkę za to. I wchodzimy. Co tu jest? Dopóki szklany pojemnik wypełniony jest jakimś płynem, nierozsądnie byłoby wyjąć serce. Czyli musimy jakoś spuścić ten płyn. O, mamy pokrętło. Czekaj, brakuje niektórych organów, nie ma serca, bo serce leży tam. W tym płynie. Muszę przeciąć ten węzeł. Teczka. Stetoskop. Klucz jest w środku, ale nie ma mowy, żebym włożyła tam rękę. 10 sierpnia 1943 roku. Laboratorium numer 3. Edwards, starszy pracownik naukowy. Dziennik badawczy, dzień pierwszy. Zespół naukowy siódmy rozpoczął badania nad okazem N8 11,1. Naszym głównym celem jest zbadanie wpływu ekspozycji na fale dźwiękowe na próbce. Dzień 18. Nasze badania z użyciem próbek N8/11 i N8/12 były bardzo owocne pod względem danych o uderzeniach elektrycznych. Co zaskakujące, obie próbki generują niewiarygodnie silną falę dźwiękową. Dzień 78. Zakończyliśmy budowę generatora testowego na podstawie próbek N8/11 i N8/12. Jutro przychodzi komisja Departamentu Obrony. Kontynuacja naszych badań będzie miała ogromny wpływ na broń dźwiękową. Dzień 141. Nie udało nam się sprawić, aby urządzenie było bardziej kompaktowe, co poważnie komplikuje konfigurację w terenie. Dzień 173. Nasze wysiłki na rzecz skonstruowania kieszonkowej wersji generatora skończyły się niepowodzeniem. Nie znaleźliśmy sposobu na stworzenie kompaktowego źródła energii, które byłoby wystarczająco wydajne.
17 czerwca 1945 roku. Laboratorium numer 3. Edward, starszy pracownik naukowy, oficjalnie poinformowano mnie dziś wcześniej, że moja grupa została rozwiązana. Jutro wszyscy zostaniemy wysłani w nowe miejsca, a nasza baza operacyjna zostanie zamknięta. Ostatecznie nie udało nam się rozwiązać tajemnicy lokalnych minerałów. Mam tylko nadzieję, że pewnego dnia będę mógł wrócić z nową grupą badawczą i kontynuować naszą pracę. Zacisk chirurgiczny. Okej. Część stetoskopu. Coś tu jest. Jabłuszko. Muszę jakoś naprawić płótno. Muszę je zszyć pewnie. A mogę użyć zacisku? Nie mogę. Pokrętło gdzieś. Gdzieś to pokrętło mogłem użyć, tylko teraz nie pamiętam gdzie. Tutaj. Obracaj pokrętłami, aby przymocować obraz na ekranie telewizora. O! Oj, oj, oj. A było tak blisko. No. Ajajaj. Znowu zepsułem. To musi być tu. O! Nie. Jeszcze raz.
Proszę. Śrubokręt. I to wszystko? A ten uwięziony jest. Will jest w tarapatach. Muszę go znaleźć i uratować. Dobrze. Proszę pani. Klucz, klucz. A jakby tam włożyć śrubokręt? Nie bardzo. Tutaj? Potrzebuję specjalnego klucza. Ajajaj. Szklarnia. Proszę. Żeton. I możemy teraz iść do tych drzwi i tu włożyć go, tak? Pasuje. Wow. Kolejna zagadka. Zamek wygląda na łatwy do sforsowania. Spróbujmy, ale nie ma czym. Pudełko jest zamknięte. Przydałaby się jakaś breszka. Tu jest jakaś forma. W wodzie są przewody pod napięciem. Tak po prostu nie wsadzę tam ręki. Dobrze. Mamy na razie kijek. Kijek. Od czego tutaj zacząć? Agrafka? Spinacz. Zgodnie z podpowiedzią mogę tu znaleźć podobne liście. Doniczka jest zbyt wysoko, no to kijkiem. Sekator. Z sekatorem tego raczej nie zrobię. Tutaj. O właśnie, może z spinaczem. Prawidłowo ustaw części zamka, aby go otworzyć. Aha. Spoko.
Haha, mamy to. Młotek. Może teraz otworzymy to? Proszę, mamy rękawice. Rękawice użyjemy tutaj. Szufla. Dobra. Tutaj jeszcze co? A, myślałem, że coś się świeci tam. Te gałęzie są nieźle splątane. No to mamy sekator. Mamy konewkę. Mamy szufelkę z gipsem. Tak może. Zalej to. No i proszę, mamy liść. Ten liść włożymy tu. I mamy inne liście, które będziemy mogli włożyć tu. Super. 2, 5, 4, 1. To było? Tak. Klucz. Ten klucz. Gdzieś już widziałem taki otwór. To było tutaj, chodź. Lina z hakiem. I to wszystko? Centralny loch. Tego tu nie mogę użyć. Brakuje części stetoskopu. Muszę ją znaleźć. No dobra, no. To będziemy szukać. Klucz. Kolejny klucz. Co to było? Znalazłem kurtkę z oznaczeniami Opery Metropolitan. Myślę, że należy do właściciela tego bunkru. Ja tu dużo rzeczy mam, których nie przeczytałem. Dobra, wracamy tutaj. Mamy kolejny klucz.
I kolejne przejście przed nami zostało udostępnione. Wow. Tu są jakieś bezpieczniki. Jakieś usta, tarcza. Figurka żołnierza, dobra. A tu co? Brakuje jednej figurki. Figurka żołnierza. Użyj zielonych strzałek, aby przenieść żołnierza na przeciwległy brzeg. Czyli tu. No dobra, bo to coś podejrzane jest. Aha, drzewo blokuje przejście. No to innej drogi nie ma. Musimy iść tutaj. Super. Klucz. Kolejny klucz. Dlaczego to tak wyskoczyło w moją stronę? Jest tutaj jeszcze coś, co mogę zabrać? Sprężyna. Właśnie jest ta sprężyna, która nam się przyda. Jeszcze coś? Już chyba nic. Daj mi teraz ten zszywacz. Dawaj mi tą sprężynę. Zszywacz mamy zrobiony. Muszę odciąć zasilanie przed naprawieniem przewodu. Potrzebuję śrubokręta. Mam śruby. Przewód połączeniowy nam teraz potrzebny. Jest tutaj coś jeszcze? O! Potrzebuję klucza z krzyżem. Stanowy Jork. Metropolitan Opera. Identyfikator pracownika. Nazwisko Hartstein. Imię Richard. Data urodzenia 3 stycznia 1919 roku. Monachium, Niemcy. Dobra. To by było na tyle w tym miejscu. Śruby. Tu ręki nie włożymy.
Tutaj nie mamy serca. Co z tym zrobić? Zszywacz, śruby. Co tutaj można zrobić? O właśnie, zszywacz. Spaliło się. Co my tu mamy? Dzień dobry, panie Druciku. Pozwól, że cię zabiorę ze sobą. No to bierz. Złączę terminala. Dobra, wydaje mi się, że połączymy ten drucik i chyba zakończymy ten odcinek, bo już gramy 28 minut. Za długo już chyba, nie? Dawaj śrubokręt, pyk. Pyk. Działa. No działa. Wchodzimy, wejdziemy jeszcze. Dobra, mamy gościa.
Laura, glad you're all right. I almost managed to get out, but a man with a machine gun found me and locked me in this cell. He was mumbling about some sort of experiment. He seemed pretty much off his rocker. <sighs> These handcuffs are loose enough. If I had some grease, I could try and slide out of them. That guy is dangerous, and he might still be nearby.
Dobra. Tutaj co mamy? Potrzebuję klucza, no jak zwykle klucz. Monety. Muszę nasmarować rękę. Dobra. Wydaje mi... O, co to jest? Drzwi są zablokowane z drugiej strony. Chyba będę musiała przeciąć pręty, żeby otworzyć drzwi. Zrobimy tak, chyba zakończymy odcinek w tym miejscu. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie kciukasa, jakiś komentarz. Ja już dziękuję i do usłyszenia w następnej części. Bye.